Mało jest wsi nieposiadających elektryczności. Krajobraz wiejski coraz częściej urozmaicają urządzenia, którymi płynie do zagród prąd z dalekich elektrowni. Dzięki wydajnej pomocy państwa liczba zelektryfikowanych wsi wzrasta z każdym rokiem. Coraz częściej z energii elektrycznej korzystają nawet oddalone od wsi gospodarstwa wiejskie. Maszyny poruszane silnikami elekspodażom w pracy wyręczają ich, podnoszą wydajność gospodarstwa. Energia elektryczna w gospodarstwie jest dobrodziejstwem także dla gospodyń. Pomaga im w pracach domowych, które stają się wtedy nie tylko łatwiejsze, ale i przyjemniejsze. Oświetlenie elektryczne pozwala na bardziej kulturalne spędzenie wieczoru w mieszkaniu, zdrowy odpoczynek, racjonalną naukę. Ale dobrodziejstwa postępu mogą stać się zmorą. Zawsze znajdzie się ktoś, kto nie tylko bliźniemu szarpie nerwy, lecz i sobie utrudnia życie. Tacy kombinatorzy i majstrowie do wszystkiego to utrapienie całej wsi. Prymitywne i złe urządzenia, jakimi się posługują, są powodem ciągłych awarii, grożą porażeniem, powodują spadek napięcia w sieci całej wsi. Ot i praca skończona. Ale skądże? Taki majster do wszystkiego przecież potrafi naprawić bezpieczniki. A uważa, że im grubszy drut założy do bezpieczników, tym lepiej. Po takiej naprawie jego bezpiecznik na pewno wytrzyma rozruch silnika, ale że cała wieś może utonąć w ciemnościach, albo że taka naprawa spowodować może pożar, to go nie obchodzi. Nie, tak nie można robić. Wkładki do bezpieczników trzeba zakładać oryginalne i o właściwym amperażu. Jeśli już mamy elektryczność w gospodarstwie, korzystajmy z niej rozsądnie. Popatrzcie. Dla takiego małego gospodarstwa w zupełności wystarcza przyłącze jednofazowe. Dostarczany przez nie prąd pozwoli nam posługiwać się aparatami i urządzeniami elektrycznymi, jakimi dysponuje rodzina w mieście.
Mając jednofazowe przyłącze, możemy więc używać, poza żelazkiem do prasowania i oświetleniem, kuchenki elektrycznej, radioodbiornika, a także innych tak pomocnych w gospodarstwie domowym urządzeń jak odkurzacz, pralka, lodówka czy małe piekarniki. Możemy również zainstalować hydrofor. Jeśli zastosujemy przy nim dodatkowo bojler elektryczny, będziemy mieli w gospodarstwie bieżącą, ciepłą wodę. Przyłącze jednofazowe pozwala poza tym używać małych gospodarskich maszyn napędzanych silnikami jednofazowymi. Są one znacznie tańsze, a umiejętnie wykorzystywane w zupełności zaspokoją potrzeby małego, kilkuhektarowego gospodarstwa. Do maszyn używanych w takim gospodarstwie nadaje się bardzo praktyczny przewoźny silnik jednofazowy o mocy 1 kW. Silnik ten ma prawe i lewe obroty, można go stosować do wielu maszyn. Innym urządzeniem, którego możemy używać mając przyłącze jednofazowe, jest taki elektryczny parnik o pojemności 50 kg ziemniaków. Jest praktyczny i bezpieczny, gdyż zastosowano przy nim gniazdo ze stykiem ochronnym. Użytkownik nie może więc ulec porażeniu, gdyż w razie uszkodzenia izolacji bezpieczniki samoczynnie wyłączą prąd. Parnika nie musimy pilnować. Wyłączy go nastawiony uprzednio automat, a my możemy spokojnie odpoczywać lub zająć się inną pracą. Koszt parowania ziemniaków jest niewielki, zwłaszcza gdy parnika używamy nocą. Automat zainstalowany wraz z licznikiem dwutaryfowym o godzinie 22 przełącza licznik na tańszą taryfę nocną. Rano mamy już ziemniaki uparowane, dobrze ciepłe. Możemy je skarmiać częściowo w ciągu dnia, gdyż izolacja cieplna kotła parnika pozwala przechowywać w nim ciepłe ziemniaki ponad dobę. Oczywiście z tańszej taryfy możemy korzystać, używając w porze nocnej także innych urządzeń elektrycznych. Jak widzieliśmy, dla niedużych gospodarstw nie trzeba budować kosztownego trójfazowego przyłącza.
Nasi majsterkowicze, których lekceważenie bezpieczeństwa pracy poznaliśmy już wieczorem, myślą oczywiście inaczej. Jak najwięcej prądu i duży silnik, wtedy praca pójdzie szybko. A to nieprawda. Jeżeli użyjecie na przykład zamiast 2-kilowatowego silnika silnika o mocy 7 kW, praca nie pójdzie szybciej. Zużyjecie jedynie więcej energii elektrycznej, a poza tym taki mały śrutownik długo nie wytrzyma. Albo tu, popatrzcie. Czyż do takiej małej młocarni potrzebny jest silnik o mocy aż 7 kW? Taki silnik gigant roztrzęsie każdą małą maszynę w niedługim czasie, a brak wszelkich zabezpieczeń może jeszcze spowodować wypadek. Pamiętajmy więc, że duży silnik nie przyspieszy pracy małej maszyny, przyspieszy jedynie jej zużycie. Takim silnikiem i w takich warunkach nie należy pracować. Energia elektryczna potrzebna jest przecież nie tylko tobie. Inni gospodarze chcą także z niej korzystać i to prawidłowo. Ten na przykład gospodarz do śrutownika używa silnika trójfazowego, lecz nie większego niż o mocy 3 kW. Nie zakłóca więc pracy innym gospodarzom. Są maszyny dostosowane do potrzeb gospodarstwa, które mają silniki fabryczne, jak na przykład ten uniwersalny siekacz. Silniki takich maszyn pobierają niewiele prądu i nie niszczą maszyny, którą poruszają. Uniwersalny siekacz jest wyjątkowo udany, bowiem poza różnorodnością prac, jakie może wykonywać, posiada przystawny silnik. Silnik ten możemy łatwo odjąć od siekacza i wykorzystywać do napędu innych maszyn, tym bardziej, że ma różne kola pasowe i ustawiony jest na wózku. Oczywiście gospodarstwo rolne nie obejdzie się bez dużych maszyn, zwłaszcza omłotowych. I tu przychodzą z pomocą kółka rolnicze. W ramach kółek rolniczych możemy wykorzystywać większe i droższe maszyny. Są one wtedy opłacalne i nie powodują przerw w dostawie prądu, gospodarze bowiem używają ich kolejno. Przy dobrym rozplanowaniu użytkowania takiej maszyny można nią obsłużyć całą wieś. Urządzeniami elektrycznymi używanymi przy młocarni powinien opiekować się pracownik przeszkolony na specjalnym kursie. Do napędu młocarni dobrze jest używać wygodnego, trójfazowego silnika przewoźnego. Można go podłączyć bezpośrednio do sieci, nie trzeba więc specjalnych gniazd wtyczkowych. Skrzynkę przyłączeniową zawiesza się na słupie linii.
Skrzynka posiada bezpieczniki topikowe, licznik pobieranej energii elektrycznej, samoczynny wyłącznik ochronny, a także uziemiacz zabezpieczający pracownika przed porażeniem prądem. Ale nie tylko duże i kosztowne maszyny możemy wykorzystywać zespołowo. Nie każdy gospodarz może sobie pozwolić na kupno nawet małego śrutownika. To też gromada lub kółko rolnicze, umieszczając taki śrutownik w specjalnym pomieszczeniu, może udostępnić biedniejszym gospodarzom korzystanie z niego za drobną opłatą. A czyż nie jest wygodna taka higieniczna gromadzka chłodnia, w której gospodarze pod opieką fachowego pracownika mogą przechowywać mleko lub mięso? We wsiach gęsto zabudowanych wprost nieoceniony jest wodociąg z elektrycznym hydroforem. Zapewnia on ciągłą dostawę dużych ilości wody do zabudowań gospodarskich i domów mieszkalnych. Przyzwyczailiśmy się do tradycyjnych, własnych studni, ale każda gospodyni wie, ile wysiłku i czasu potrzeba, aby naczerpać z niej wody dla bydła. A tak i wygodnie, i tanio, bo przy zespołowym korzystaniu z hydroforu opłata za wodę jest naprawdę niewielka. Wiejski wodociąg to dobrodziejstwo dla gospodyń, które nie mają własnych pralek. Kółko gospodyń wiejskich w Witowie zorganizowało zespołową pralnię. Każda gospodyni może tu szybko i dobrze wyprać bieliznę, a i nie tracąc czasu podzielić się z sąsiadką najświeższymi wiadomościami. I wreszcie wodociąg pomaga higienie osobistej. Wiejskie łaźnie urządzone przez kółko rolnicze lub gromadę na pewno nie będą świecić pustkami. Każdy chętnie skorzysta po pracy z przyjemnej kąpieli. A teraz zobaczymy, jak można wykorzystywać energię elektryczną w dużych, uspołecznionych gospodarstwach rolnych, gdzie różnorodność urządzeń elektrycznych i możliwości ich zastosowania są znacznie większe niż w gospodarstwach indywidualnych. Do obsługi takiej młocarni z nabudowanym silnikiem elektrycznym wystarcza w zupełności 4 do 6 ludzi. Wydajność jej przekracza 700 kg ziarna na godzinę. Elektryczny stertnik pomaga nam szybko ustawić wymłóconą słomę w stogi, a dmuchawy o napędzie elektrycznym przetransportują wymłócone zboże do dowolnej części magazynu.
Tu także spotykamy silniki elektryczne. Napędzają one pracujące w magazynie maszyny, jak na przykład taką czyszczalnię zboża, która jednocześnie zboże sortuje. A oto suszarnia zboża jest całkowicie zmechanizowana. Obsługa kontroluje jedynie wskazania zegarów, a wszelkie czynności wykonują silniki, których praca jest zautomatyzowana. Nawet pracę ładowania wysuszonego i posortowanego zboża do worków wykona za nas wydajna i szybka workownica z silnikiem elektrycznym. Wiemy, że z suszeniem siana jest zawsze kłopot. Nie będzie kłopotu, jeśli użyjemy elektrycznych suszarni. Taka suszy siano nieogrzewanym powietrzem nie dłużej niż tydzień. Tu widzimy podobną suszarnię, lecz dużą trójkanałową. Siano suszone w takich suszarniach nie traci swych własności pokarmowych, zwłaszcza białka, i zachowuje kolor. Bydło chętnie zjada takie siano, a że jest ono pożywne, świadczy fakt, że krowy nim karmione dają więcej mleka. Oczywiście do dojenia dużej ilości krów używa się popularnych już dojarek elektrycznych. Są wydajne i higieniczne. Zastosowań elektryczności w oborze jest sporo. Oto niektóre z nich. Chłodnia do mleka z elektrycznym silnikiem poruszającym pompę do zimnej wody. Elektryczny warnik, który dostarcza ciepłej wody nieodzownej w oborze nie tylko do mycia rąk i naczyń, ale także do pojenia bydła w zimie. Pompa do gnojówki łatwa w montażu i prosta w obsłudze. Bardzo szerokie zastosowanie znajduje energia elektryczna na kurzych fermach. Różne urządzenia i aparaty elektryczne pozwalają utrzymywać stałą temperaturę oraz zdrowe i czyste powietrze w kurniku. Sztuczne kwoki wychowują małe kurczęta, a promienniki podczerwieni dużym kurczętom dają ciepło w chłodne dni. Naświetlanie młodzieży promiennikami podczerwieni nie jest kosztowne, a daje w hodowli doskonale wyniki, o ile oczywiście będziemy odpowiednio dobrze i racjonalnie zwierzęta żywić. A właśnie dla higienicznego i odpowiedniego przyrządzania karmy dla inwentarza przydatna jest taka kolumna parnikowa.
Tutaj elektrycznością napędzana jest płuczka do ziemniaków, transporter podający wypłukane ziemniaki do parników, a także mechaniczny gniotownik. Dla większych gospodarstw przeznaczony jest również duży śrutownik z dostosowanym do niego silnikiem elektrycznym nabudowanym na jego korpusie. Taki śrutownik może rozdrobnić do 1000 kg ziarna lub słomy na godzinę. Coraz częściej maszyny elektryczne wyręczają człowieka w jego pracy, podnoszą jakość produkcji i wydajność gospodarstwa. Nierzadko są to już kompleksy maszyn, zespoły przypominające fabryki, jak na przykład taka suszarnia zielonek. Praca człowieka sprowadza się tu głównie do kontroli automatów i elektrycznych wskaźników. Obsługa takiej suszarni liczy zaledwie 5 osób. Otrzymywany tu susz jest produktem wyjściowym do sporządzania pasz treściwych, które są nieodzowne w hodowli, zwłaszcza zimą. Posługiwanie się urządzeniami elektrycznymi sowicie się opłaca. Informacje o wszelkich urządzeniach elektrycznych oraz ich opisy znajdziecie w licznych broszurach wydawanych przez Zjednoczenie Elektryfikacji Rolnictwa i przez Państwowe Wydawnictwo Rolnicze i Leśne. Porad udzielą Wam również POMY, Powiatowe Związki Kółek Rolniczych i Przedsiębiorstwa Elektryfikacji Rolnictwa.